Sytuacja postrzegania polskiej żywności wskazuje, wskazują przede wszystkim e, współczynniki sprzedaży eksportu za granicę, a te były na bardzo wysokim poziomie. Do dwa tysiące piętnastego roku mieliśmy stały przyrost wzrostu sprzedaży. On lekko osłabł w ostatnim roku, ale z kolei masowo cały czas jest to bilans dodatni i produkcja rolno-spożywcza wyraźnie odznacza się na tle wszystkich innych dziedzin eksportu Polski. Niewątpliwie wpływ na ten du-, tę dużą i ten wzrost sprzedaży produktów rolno-spożywczych ma cena, ale w ostatnim okresie coraz więcej zwracamy również uwagę na jakość, a szczególnie ważnym przy polskiej produkcji rolno-spożywczej jest stosunek cen do jakości, bo on wyraźnie odróżnia się od zagranicznych. Po latach rozpychania się na rynku Unii Europejskiej możemy powiedzieć, że tam ugruntowaliśmy swoją pozycję, jest ona mocna, silna i dobrze perspektywicznie do dalszego rozwoju. Niemniej tutaj już wielkich przyrostów nie osiągniemy. Poszukujemy nowych rynków, nowych rynków zbytu i na dzisiaj takie kierunki, zresztą naturalne same w sobie, to jest Azja i Afryka. Mam nadzieję, że osiągniemy tam spektakularny sukces. Rynki azjatyckie, oprócz tej wielkiej masowości na produkty, które są niesprzedawalne nawet w kraju, czyli tak zwane odrzuty, ma, ma ogromną szansę rozwijać się ze względu na to, że w dużej mierze społeczeństwo azjatyckie bogaci się, w związku z tym potrzebuje lepszych produktów. I w tych produktach na pewno mają szansę znaleźć się wysokiej jakości polskie produkty. Mamy nadzieję, że prace, które wykonywane są przez administrację rządową, jak i organizację samorządu gospodarczego, będą przynosiły dalej ogromne efekty i to zarówno poprzez uczestnictwo w różnego rodzaju targach czy misjach, ale również tą ciężką pracę u podstaw handlowców w danych przedsiębiorstwach. Niewątpliwie dotyczy to głównie małych i średnich przedsiębiorców, bo oni potrzebują takiego takiego wzmocnienia. Wielcy producenci korzystają często ze swoich sieci już dzięki temu, że weszli na rynki zachodnie i poprzez te sieci też mogą eksportować.